Buty. Codzienność, prawda? Ale czy wiesz, że to jeden z najstarszych wynalazków ludzkości? Najstarszy znany dowód noszenia butów pochodzi sprzed co najmniej czterdziestu tysięcy lat. Skóra na palcach u stóp pradawnych ludzi, znaleziona przy badaniach szczątek, sugeruje, że chronili je czymś przypominającym sandały. A najstarszy fizyczny but, skórzany, znaleziony w jaskini w Armenii, ma ponad pięć tysięcy pięćset lat. Na początku buty robiono z surowej skóry i roślin tylko po to, by chronić stopy przed zimnem, gorącem lub kamieniami. Ale wraz z rozwojem cywilizacji buty zaczęły wyrażać status i przynależność społeczną. W Egipcie noszono sandały z papirusu, w Rzymie charakterystyczne caligae, które zdradzały stopień wojskowy. W średniowieczu? Im dłuższy czubek buta, tym wyższa ranga społeczna. Przełom nastąpił w dziewiętnastym wieku. Rewolucja przemysłowa pozwoliła produkować buty masowo. A dwudziesty wiek? To eksplozja stylu i technologii. Sneakersy, obcasy, buty ortopedyczne, sportowe czy z pianką pamięciową. A co dalej? Już dziś mamy buty drukowane w trójwymiarze, samowiążące się jak u Martiego z Powrotu do przyszłości, a nawet z czujnikami analizującymi chód i postawę. Firmy pracują nad butami, które dostosowują się do terenu albo same ładują się energią kinetyczną. W przyszłości inteligentne, adaptacyjne obuwie może łączyć się z Twoim telefonem, monitorować zdrowie, a nawet zmieniać kształt i kolor na żądanie. Od skóry mamuta po smart buty. Historia obuwia to historia ludzkości.